Hello, witamy serdecznie. Kolejny dzień, dwudziestego pierwszego maja. Ojej, jak to szybko leci. Odcinek który to już jest, Lucynka, bo mi się...
Szósty chyba, szósty, szósty.
Szósty, no proszę, już niedługo będziemy mieli jakąś taką okrągłą liczbę, dziesięć, to będzie fajnie. Słuchajcie, ogromnie dziękujemy Wam za te wszystkie serduszka, które dajecie dla Lucynki. Dziękuję Wam za komentarze.
I
Jest ich jeszcze troszeczkę mało, ale to już jest fajnie, że ktoś się tym interesuje.
dziękuję Ci.
Wyobraźcie sobie, kochani, a jeszcze e, przedstawiam Lucynka i ja, Ryszard, nie?
Lucyna.
Wyobraźcie sobie, kochani, jak to jest w tym naszym biznesie online, że na przykład mama, która ma dziecko jedno czy, czy więcej, pracowała, poszła na macierzyńskie, albo zwolnili ją, albo w ogóle nie ma pracy, to jakie możliwości ma tutaj w naszym biznesie online?
Mhm.
Kiedy mówimy praca online i dziecko w domu. Lucynka, ty jesteś kobietą, jak na to patrzysz?
Wiesz co, ja myślę, że właśnie świetnie można się znaleźć tutaj w tym wszystkim, bo nawet osobom, które ze mną współpracują, to podpowiadam, jak zorganizować ten czas w ciągu dnia, żeby mieć właśnie na biznes online, na pracę w internecie odpowiednią ilość czasu. I przecież jeżeli to jest małe dziecko, to ono ma malutkie w ciągu dnia godziny, kiedy śpi po prostu, najedzone, zadowolone i można sobie wtedy zorganizować tak, że w tym czasie siadamy do komputera i pracujemy, albo bierzemy telefon, dzwonimy. Po prostu zajmujemy się tą stroną.
Czyli jak to fizycznie może wyglądać? Rano dziecko jeszcze śpi, to możemy już godzinę, dwie popracować.
Możemy.
Ojej, pracujesz, budzi się dziecko, no to dobra, zostawiam pracę i żaden kierownik ani szef ci nie powie, no pani Lucynko, no co pani, zostawiła pani robotę?
Tak.
Nie, zostawiłaś, dokończysz za chwilę, idziesz dziecko przytulisz, przewiniesz, nakarmisz, polulasz, coś tam pobawisz się.
Tak. No właśnie.
No godzina jedenasta, dwunasta, dziecko idzie, idzie spać, położymy.
Tak.
Dobra, lecę do pracy, nie? Czyli tak to można przyjąć?
<laughs> Tak. Oczywiście, że tak. I naprawdę można sobie tak zorganizować wszystko, że kiedy dziecko nie śpi, to możemy się zająć różnymi sprawami też domowymi. Jeżeli nie mamy możliwości takiej, żeby...
Obiad ugotować, tak? Bo mąż przyjdzie <laughs> z pracy.
Proszę? Obiad. <laughs> No się ze mnie też śmieją, że ja wyłączam się, bo mówię, zaraz mąż wraca z pracy i trzeba coś tam podgrzać jeszcze, <laughs> albo ziemniaki dokończyć gotować. No to jest właśnie, to są plusy pracy online, że możemy sobie w każdej chwili przerwać, iść zrobić coś innego, z tym, że tutaj też jest taka pułapka, że możemy sobie odpuścić. Nie, nie możemy odpuścić. Jeżeli zaplanujemy, że w tych i w tych godzinach, bo akurat będzie taka możliwość i może będziemy pracować online, to nie wolno Wam tego zastąpić czym innym. My szybko się do luzu takiego przyzwyczajamy, a przecież to nie o to chodzi. Z tego luzu nie ma pieniędzy. I albo ktoś się decyduje i chce zarabiać, albo żyć tak, jak żył dotychczas. No, ja myślę, że warto wykorzystać.
Czyli mówiąc krótko, Lucynka, e, pracujesz, to masz.
No i jeżeli siedzisz w domu, tak,
Nie pracujesz, udajesz, że pracujesz, no to firma udaje, że ci płaci, nie? Nie pracujesz, nie masz kierownika nad sobą, czyli jeżeli masz własną samą dyscyplinę, to coś z tego może być.
no dokładnie, tak, oczywiście,
Ale jeżeli masz słomiany zapał, to nawet nie, nie zgłaszaj się do nas, bo szkoda twojego czasu.
tak. Wiesz co, Rysiu, ja tak y, nawet się zastanawiam, dziwię się y, wielu osobom, które jednak siedzą w domu, ona, choćby na przykład no, znajoma y, na postojowym, y, gdzieś tam, wiesz, kogoś, y, ktoś musiał firmę zamknąć, bo taka sytuacja, prawda, siedzi w tym domu, ma dużo czasu i mógłby go rzeczywiście wykorzystać na to, żeby nie martwić się później, a co będzie dalej, a koronawirus, a przepraszam, <laughs> nikt nie wie, co, jaka sytuacja jeszcze może nastąpić.
Się wytnie.
No i mógłby ten czas wykorzystać naprawdę dobrze, prawda? No, może dla kogoś dobrze wykorzystany czas to jest siedzenie przed telewizorem albo opalanie się akurat, wiesz, no bo
Lucynka, ale po co my mamy daleko szukać, jak w naszej firmie są nasze wspaniałe koleżanki, z którymi już przeprowadzałem wywiad, to ja mówię tutaj o Agacie, która ma nie dość, że męża chorego, przepraszam Agatka, jeżeli wyszedłem za daleko, to ma jeszcze gratkę dzieci.
o tak, o tak. Mhm. Ale, a, mhm. Tak. Mhm. Dzieci. Tak.
Wczoraj się śmieliśmy, że będę się opiekował w którymś momencie. Ma dzieciaków.
<laughs>
Później jest przecież Ania, która też ma dwoje małych dzieci i jest Żaneta.
Mhm.
Z Anią też przeprowadziłem wywiad, z Żanetą jesteśmy umówieni, ona też ma sporo dzieci, bo siedmioro, w tym dwoje jest dorosłych.
Tak, tak.
Także zobaczcie, jak to wygląda.
Tak, I można sobie to wszystko zorganizować.
Nie trzeba daleko szukać. Tak.
Mhm. A nie martwić się. Wiesz, też są osoby, które, no to jest przykre, dzisiaj właśnie taki pan mi mówi, że akurat coś u nas naprawiał. I mówi tak, że znajomi jego, no sprawne ręce, wszystko, wiesz, siedzą w domu, a tylko kombinują, gdzie uderzyć, żeby pieniądze wyciągnąć, to z tego, to z tego, to z tego.
No są tacy kombinatorzy też.
No, a przecież jak siedzisz w domu, masz takie możliwości. Po co liczyć tylko na kogoś? Sam na siebie licz.
No. Wiesz, jest ileś tam miliard, milionów, czy, czy, il, czy może nawet miliard, chyba dwa miliardy na Facebooku jest ludzi.
No. Mhm.
I często rozmawiamy z kimś i słuchaj, jaka pogoda, jaka to, jaka tamto, przecież można rozmawiać też o biznesie.
Tak.
Jeżeli nawiązujemy jakieś relacje, my też się, Lucynka, nie znaliśmy, nie?
Oczywiście. Mhm.
Przecież no, a właśnie poprzez firmę, poprzez biznes żeśmy się poznali oraz z wieloma innymi osobami.
Oczywiście, że tak. Też poznaliśmy. Mhm.
No i teraz razem nagrywamy e, wartości dla innych ludzi, przekazujemy to, że jest taka możliwość, nie?
Tak. Mhm.
No.
No właśnie.
I, i, i teraz ja na przykład na Facebooku piszę do różnych ludzi, wrzucam inne jakieś informacje, ludzie się odzywają, ja z nimi zagaduję, rozmawiamy, a słuchaj, masz pracę, nie masz pracy.
Mhm. Mhm.
Często ludzie mówią, no nie mam pracy, ciężko jest.
Mhm.
A to słuchaj, to ja bym miał dla ciebie propozycję, czy byłbyś otwarty na, na to, żeby się zapoznać z moją propozycją? I ludzie są otwarci, bo tutaj nie ma możliwości takiej, że ja cię w jakieś sidła, w jakąś pułapkę, tylko się zorientujesz, czy to jest coś dla ciebie.
Tak. Mhm.
Bo nie każdy się nadaje do takiego biznesu, do takiego, nie?
No oczywiście.
Ja na przykład, no nie wiem, do czego bym się, no nie mógłbym się wspinać jako alpinista, gdzieś po murach, malować kominy, bo ja mam lęk przestrzeni, nie?
Tak. Mhm. No.
Wysokości to się mówi. A ty, Lucynka, do czego byś się nie, nie nadawała, że tak powiem?
No, no. Powiem Ci szczerze, że ja zawsze byłam antytalent do malowania, rysowania.
Aha. <laughs> Czyli pokoju byś mi nie pomalowała, tak?
<laughs> Chyba nie.
Aha. A tak liczyłem na ciebie. <laughs> No trudno.
<laughs> Ale, ale rzeczywiście tu masz rację. Ludzie się boją, że a tego nie potrafię, tego nie potrafię, to nie bardzo. A tu prosta sprawa jest. Tym bardziej, że wszystkiego myśmy się też uczyli i każdy może się nauczyć. Tylko po prostu chcieć.
Ja, ja jeszcze tutaj widzę taką, wiesz, fajną sprawę, że gdzieś przystępujesz do jakiegoś, do jakiejś pracy, gdzieś to no, podpisujesz umowę, tam jakieś szkolenie, coś.
Mhm. Mhm.
A u nas to może być tak, że ty możesz działać sobie na próbę. Czyli nie angażujesz się do biznesu, a tylko zapoznasz się z tym, co my ci przedstawimy, nie?
No właśnie.
Odezwiesz się prywatnie, my ci powiemy co, jak tego, ty popróbujesz bez żadnego angażowania, popróbujesz, czy umiesz nawiązywać relacje z osobami, czy umiesz im ten biznes przedstawić i jeżeli ci to nie wyjdzie, co się stanie?
Tak, tak. No właśnie. Mhm. Tak.
Powiedz mi, Lucynka, no co się stanie?
No właśnie. No nic się nie stanie. <laughs> Po prostu będzie, będzie dalej, dalej ta sytuacja, która była.
No, dalej, dalej będziesz,
I tyle.
no, do tej pory. Powiedzmy, ten od będziesz dalej pracował na tym etacie lub dalej będziesz siedział w domu, lub dalej nic nie będziesz robił, nie?
Nic gorzej. Tak.
Tak.
O, przepraszam, Rysiu, będzie zmiana. Pozna nas.
A, <laughs> chyba że tak, no to, to na pewno nie straci, bo ja na przykład sobie chwalę znajomość z tobą, Lucynka, jesteś bardzo sympatyczną osobą, także fajna sprawa, nie?
No. Ja też to <laughs> i wzajemnie.
No,
Także zapraszamy do kontaktu.
no, także w poprzednim odcinku żeśmy mówili o tym, że mimo tego koronawirusa, nie, to, to w naszym biznesie, w naszym biznesie online nie ma takiej możliwości, że ktoś się zwolni, że firma zbankrutuje.
Mhm.
Wręcz przeciwnie.
Mhm.
Tak jak mówiłem, że w marcu przybyło siedem tysięcy dwadzieścia parę osób, nie? Niebawem podamy wam ile w kwietniu.
Tak, tak.
Obroty wzrastają, bo wszyscy chcą kupować przez internet, nie? Bo to jest bezpiecznie, jakby to powiedzieć.
Tak. Rysiu, ale wiesz co, jeszcze tak, bo zaczęliśmy o tych mamach.
A no właśnie.
Popatrz, popatrz, jak jeszcze sobie można zorganizować wiele rzeczy, bo mówiliśmy, że no, osoby, które rozpoczynają współpracę, to no, muszą się niektórych rzeczy nauczyć. I nawet jak się idzie na spacer z dzieckiem, dziecko w wózeczku, tak, słuchaweczki i szkolenia można sobie słuchać, prawda?
Piękny przykład.
I opanowywać.
No ale wyobraź sobie, ja z wózkiem podjeżdżam, a ty siedzisz na ławce. O, dzień dobry pani, no jak tam, dzień dobry, co tam u pani, jak pani to patrzy na to wszystko i tak dalej.
Tak.
Oczywiście w odległości półtora metra, nie, żeby <laughs> z maseczką.
Odpowiedni. Tak.
Można porozmawiać, najpierw rozmawiasz o pogodzie, o tym, jak ci się wiedzie, a później pytasz się, czy, czy, czy masz pracę, nie masz pracy, jak to u ciebie wygląda, a jeżeli nawet masz pracę, to możesz to zastosować jako dodatkowe zajęcie, nie?
No właśnie. Tak, ja ci, ale bardzo, bardzo dobrze właśnie.
Przepraszam, że tak się wtryniłem.
Ja ci powiem, że jeśli chodzi o szkolenia, to ja do dzisiaj mam coś takiego, tak sobie <laughs> wyrobiłam, że jak prasuję w domu, to włączam szkolenie i doskonale, słuchaj, Ale wiesz co, ja nawet nie wiem, kiedy mi to prasowanie, wiesz, <laughs> już, już po prostu poszło rewelacyjnie.
No kurczę, wyciągnęłaś mi z ust. Ja muszę też powiedzieć, Lucynka, ja też muszę powiedzieć.
Bo się...
Słuchaj, idę na działkę, kopałem działkę, miałem nauszniki, nie wiem kiedy skopałem działkę, rozumiesz? A jak nie, nie słuchałem tych szkoleń, o kurde, jeszcze taki kawałek, jeszcze tego, nie? To słucham tych szkoleń, myję naczynia, słucham szkoleń, wyłączyłem w ogóle telewizję, nie?
No widzicie, tak. Mhm.
Nie słucham radia, bo to jest po prostu y, zamulanie głowy, nie?
O, ja też.
Tam nabiją ci głowę o tych wirusach, o tych zagrożeniach, o tym wszystkim, wypadki, ktoś umarł, ktoś zginął, same negatywne sprawy.
No oczywiście.
Więc kochani, jeżeli możecie, to wyłączcie w cholerę tą telewizję, te radio i weźcie, skupcie się na pozytywnych sprawach, nie?
Unikajmy, unikajmy tego.
Weźcie, skupcie się, ja nie mówię, że na naszych szkoleniach, ale włącz sobie na YouTubie pozytywne, motywowa- motywacyjne filmy, nie?
Tak.
Są tacy, takie osoby, nie?
Choćby właśnie, właśnie.
I w ten czas się podbuduje.
Ale Rysiu, do...
Ja ostatnio oglądałem, już, już ci dam głos, ostatnio oglądałem piękne przesłanie aktora, który grał Jezusa Chrystusa w filmie Pasja. On się Jim Caviezel chyba nazywa jakoś.
A no tak. Mhm. A te oczy ma tak.
No cudowne przesłanie. Matko jedyna, aż, aż mi się łzy kłębiły w kątkach.
Mhm.
Zamykam się. Teraz Lucynka, głos do ciebie. No.
<laughs> No widzisz, i umknęło mi, ale ważne jest to, żeby się spotykać też z ludźmi, którzy mają pozytywne nastawienie. Żeby ci nikt nie dołował, wiesz, bo jeżeli od rana słyszysz tylko takie negatywy, to cały dzień, nie powiem brzydko, po prostu sknocony.
Mhm, mhm.
<laughs> A jeżeli od rana kontaktujesz się z takimi ludźmi, na przykład jak Rysiu, to dostaniesz, wiesz, banana tu.
Tak jest. Tak jest.
<laughs> Cały dzień jest super.
Kochani, i tym pozytywnym akcentem Lucynka was prosi o co?
Serduszko, serduszko, no dajcie mi dzisiaj serduszko.
Tylko, tylko małe serduszko. Cóż to jest dla ciebie? Kliknąć i zobaczcie, i tak będzie się uśmiechała Lucynka.
Tak,
A mnie możecie nawet skrytykować.
tak, a Rysiu za to, Rysiu,
Możecie napisać komentarz, że Lucynka bardzo fajnie występowała, a ty, Rysiek, to idź do fryzjera, obetnij włosy czy coś. Będę bardzo wdzięczny.
Rysiu, ale, ale ty jesteś bardziej, wiesz, ty podchodzisz bardziej merytorycznie do tematu, ja natomiast emocjonalnie. No i dlatego ja wolę serduszko.
Jesteś prawdziwą kobietą w takim układzie, nie?
Oczywiście.
<laughs> No i tym akcentem.
Życzymy wam, życzymy wspaniałego wieczoru i do jutra.
Mhm. Tak jest. Papa?
Pa.